Drodzy bracia i siostry, jaka radość mieć was tutaj. Zanim zanurzymy się w dzisiejszym przesłaniu, skorzystajcie z tej chwili, aby subskrybować kanał, włączyć dzwoneczek i zostawić swoje amen w komentarzach. Ten prosty gest pomaga tej wierze dotrzeć do jeszcze większej liczby serc, które potrzebują nadziei i przemiany. Teraz weź głęboki oddech i otwórz swoje duchowe serce, ponieważ dzisiaj usłyszymy coś, co może zmienić bieg twojego życia. Dziś zbieramy się, aby przyjąć potężne przesłanie Ojca Pio, echo nieba, które bezpośrednio rezonuje w naszych duszach. Jego słowa to nie tylko pocieszenie, to duchowy kompas, który wskazuje drogę, gdy wszystko wokół wydaje się chaotyczne. Wyobraź sobie, że każde zdanie wypowiedziane tutaj jest ziarnem wiary zasiewanym w twoim sercu, gotowym do zakwitnięcia w odpowiednim czasie pod opieką samego Boga. Wyobraź sobie swoje życie jako książkę, która wciąż jest pisana. Puste strony, które na ciebie czekają, nie są puste przypadkowo. Są boskim zaproszeniem do rozpoczęcia na nowo, do pisania z wiarą, odwagą i zaufaniem. Proroctwo, nad którym będziemy medytować, to nie tylko objawienie, to obietnica. Łagodne światło, które przebija cienie niepewności i dotyka każdej uśpionej części twojego istnienia. Niech to światło otuli cię teraz. Niech słowa płynące z wysokości przenikną twój umysł, dotrą do twoich emocji i uzdrowią nawet rany, o których już nie pamiętasz, że istniały. W tej chwili dzieje się coś wielkiego, a jeśli twoje serce będzie otwarte, poczujesz to. Razem otwórzmy drzwi naszego istnienia na to, co ma nadejść. O Boże nieskończonego miłosierdzia, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, szukając światła szokującego proroctwa Ojca Pio. Niech każde słowo, każda obietnica rezonuje w mojej duszy, przynosząc głębokie i transformujące odnowienie mojemu życiu. Niech czuję Twoją obecność, jak przytulający uścisk, gdy kroczę ścieżką wiary. Dziękuję Ci, Panie, za objawienia, które odsłaniają się przede mną. Niech mądrość Ojca Pio oświetla moje kroki, prowadząc mnie przez burzę istnienia. Daj mi rozeznanie, abym zrozumiał znaki, które mi wysyłasz, abym mógł przyjąć każdą okazję do duchowego wzrostu.
Panie, wołam o czyste serce, zdolne przyjąć manifestację Twojej miłości. Niech płomień nadziei płonie intensywnie w moim istnieniu, ogrzewając nie tylko mnie, ale także tych, którzy przechodzą moją drogą. Niech będę narzędziem Twojego pokoju, odzwierciedlając światło, które emanuje z Twojego bytu. W chwilach wątpliwości niech przypominam sobie słowa Ojca Pio, które echo jak boskie mantra. Niech moja wiara się umocni, wznosząc się jak orzeł, który lata wysoko, pozbawiony lęków i niepewności. Niech znajdę w Tobie odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, które się pojawiają. O Panie, dziękuję za każdą małą błogosławieństwo, które wzbogaca moją podróż. Niech nigdy nie umknie mi piękno życia, nawet w trudnych chwilach. Niech wdzięczność przenika moje dni, sprawiając, że wśród pustyni zakwitną kwiaty radości. Niech moc proroctwa Ojca Pio będzie stałym przewodnikiem, ujawniając Twoją wolę w moim życiu. Niech nauczę się całkowicie ufać Twojemu boskiemu planowi, oddając się w Twoje ręce z pewnością, że wszystko współdziała dla mojego dobra. Amen. O Panie, podnosimy nasze głosy w uwielbieniu, uznając cuda, które manifestują się w naszym życiu przez proroctwo Ojca Pio. Niech każdy dzień będzie nowym świadectwem Jego potężnego działania, prowadząc nas ścieżkami światła. Dziękujemy za spokój, który zagościł w naszych sercach, gdy ufamy Twoim obietnicom. Boskie światło, które świeci w naszych duszach, przypomina nam, że wielkie przemiany są w drodze, a każde wyzwanie to okazja do wzrostu. Świętujemy odwagę, którą mamy, aby stawić czoła przeciwnościom. Niech siła Ojca Pio inspiruje nas do pozostania mocnym, wiedząc, że łaska boska podtrzymuje nas na każdym kroku podróży, otwierając drzwi tam, gdzie wcześniej były przeszkody. Uznajemy bezwarunkową miłość, która nas otacza, jak ochronny płaszcz. Każde błogosławieństwo, które otrzymujemy, uczy nas być wdzięcznymi i dzielić tę wdzięczność z tymi, którzy przechodzą naszą drogą, promieniując światłem i nadzieją. Chwalimy mądrość, która nam została dana, pozwalając nam dostrzegać dalej niż horyzont. Obietnice, które spełniają się w naszym życiu, są potwierdzeniem, że Pan zawsze jest obecny, prowadząc nas delikatnymi i pewnymi rękami. Dziękujemy za wspólnotę wiary, która nas wspiera. Razem świętujemy cuda, które się przed nami rozwijają, wzmacniając więzi i tworząc atmosferę miłości, która odzwierciedla istotę Twojego Królestwa.
Na koniec wychwalamy piękno chwili obecnej, gdzie każdy moment jest okazją do życia w pełni. Niech proroctwo Ojca Pio zrealizuje się w nas, przekształcając nasze marzenia w rzeczywistość i prowadząc nas ku nowemu świtowi. Proszę, aby Bóg oświetlił Twoją karierę zawodową, przynosząc jasność w decyzjach i niespodziewane możliwości. Niech znajdziesz satysfakcję i cel w każdym kroku, który stawiasz, zawsze dążąc do doskonałości. Niech Twoje życie rodzinne będzie odbiciem boskiej miłości. Zobowiąż się do pielęgnowania chwil jedności, dialogu i zrozumienia z bliskimi, czyniąc swój dom sanktuarium pokoju i radości. W swoim życiu duchowym dąż do głębszej relacji z Bogiem. Poświęć codziennie czas na modlitwę i medytację, pozwalając, aby Jego obecność przemieniała Twoją duszę i odnawiała Twoje siły. Wyzwania emocjonalne mogą być ciężkie, ale proszę, abyś otworzył swoje serce na uzdrowienie. Bądź gotów pracować nad swoimi ranami i uwalniać przebaczenia, pozwalając, aby światło Chrystusa oświetlało Twoje cienie. Zobowiąż się dbać o swoje ciało, które jest świątynią Ducha Świętego. Przyjmij zdrowe nawyki i praktykuj troskę o siebie, uznając, że Twoje zdrowie jest darem, który należy doceniać i szanować. Proszę, abyś szukał hojności w swoich działaniach. Angażuj się w projekty społeczne lub po prostu pomagaj tym, którzy są wokół ciebie. Niech Twoje serce wypełni się współczuciem, a Twoje ręce niech będą instrumentami miłości. Na koniec, niech zobowiążesz się żyć w wdzięczności. Doceniaj małe błogosławieństwa dnia codziennego i dziel się swoją radością z innymi, stając się odbiciem miłości Boga w każdym miejscu, które odwiedzisz. Drodzy bracia i siostry, dziękuję z całego serca za dołączenie do nas w tej wyjątkowej modlitwie. Niech każdy z was niesie ze sobą światło wiary i nadal szuka obecności Boga w swoim życiu. Pamiętajcie, że obietnice Pana są prawdziwe i On zawsze jest z nami. Zachęcam was do wytrwałości w modlitwie i refleksji nad cudami, które On może uczynić. Idźcie mocno, pewnie i szerzcie miłość wszędzie, gdzie się pojawiacie.